Siedzi. Uuu, chyba lepszy. Słuchajcie. Chyba lepszy będzie. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj wiślany, delikatny spinning, czyli dłubanie okonków. Jeden ze sposobów, jak nie macie dużo czasu, gdzieś tam po robocie chcecie sobie na szybko wyskoczyć ze spinningiem, to właśnie taka dłubanina ultralightowa na wielkiej rzece jest bardzo fajnym sposobem na to, żeby fajnie spędzić czas, bo zwykle, nawet jak jest słaby dzień, to coś tam zawsze dłubnie, coś tam zawsze tym kijem bujnie. Także zapraszam na dzisiejszą przygodę. Tutaj od tej główki zacznę, ale już widzę, że to nie jest dobra główka do tego, żeby... A, tutaj jest zasypana. Zaraz wam pokażę, oto kaman. Nie wiem, czy to będzie widać. Następne główki będą dobre. Popatrzcie, to jest właśnie to, że tutaj widać taka krecha się rysuje. <clears throat> Tutaj się tak charakterystycznie marszczy woda od tej strony. To oznacza, że tutaj leży piach. I ten piach leży gdzieś do tamtej główki, więc ta jeszcze nie, ale od następnej już powinno być dobrze. To znaczy mogą tu stać jakieś okonki, ale ja nie za bardzo przepadam. Uważam, że to nie są najlepsze miejsca. No ale zobaczmy, o, woda trochę spadła, zobaczcie. Mokro. No i niska woda. No ale zobaczymy. Tu jest bardzo fajny ten napływ, bo tutaj jest ta główka fajna, bo ona jest bardzo rozmyta, więc od napływu jest bardzo dużo kamieni, więc to jest żwir, kamienie, to jest okoniowo wtedy. Tylko trochę ten piach, który jest tam dalej, lepiej jakby to koryto główne, ten nurt główny był tutaj bliżej. No ale sprawdźmy, zobaczymy. Parę rzutów kontrolnych zawsze nie zaszkodzi, czy nigdy nie zaszkodzi. Chociaż ja się zawsze staram raczej <clears throat> szukać właśnie takich główek tak zwanych fartowych, czyli niezasypanych, a takich, przy których idzie ten główny nurt. Tutaj strasznie jest ten piach rozsypany. Tu jest, dlaczego tutaj w ogóle wszedłem, bo tu jest główka, na której zawsze stały okonie. Z tego też względu, jak tutaj jestem na tym odcinku rzeki, to zawsze na tą główkę zachodzę.
Ale przypierdoczył. A to szczupaczek. Ale chłopaku uderzył. Zobaczcie, mały zielony. <laughs> No dobra. Nie do końca po to tu przyszedłem, ale kurde, jakie branie. Ten kij to tak przenosi, że po prostu aż normalnie w łokciu poczułem. O, i tu mamy następną główkę i to już jest główka, która tu będzie dobrze. Znaczy, czy będzie, to zobaczymy, ale wygląda tutaj bardzo ładnie. Tu jest piękny napływ taki, ojej. Piękny napływ. I głęboki napływ. Siedzi. Pięknie z napływu. O, taki między bryloczkiem a zabawowym. Ale tam kurde ich nie ma. Tutaj bardziej, już w tej płynącej takiej wodzie. Jest tu pewne ryzyko prowadząc przynętę jednak, bo można wjechać w kamienie. Ale łowiąc na Wiśle uregulowanej ostrogami, no takie ryzyko należy moim zdaniem podejmować, żeby te ciekawe miejsca właśnie przy tych kamieniach obłowić, bo okonie lubią bardzo przy tych kamieniach przebywać. Napływy, przelewy. Wszędzie tam, gdzie te kamloty są pod tą wodą porozrzucane, są warte tego, żeby je obłowić. Siedzi. Ale jak daleko one stoją. Szok. Nieduży. O, spadł. No nic, trudno. Zobaczymy, czy jest tam ich trochę więcej. <clears throat> O, siedzi. O, ten chyba lepszy. Może nie. Co, znowu spadł? Nie, jest. Mały. Ale kurde waleczny.
Kurde, ale szok, jak daleko tam stoją, ale tam jest fajny taki plac takiej spokojnej wody. Ona delikatnie, co prawda, tutaj na mnie napływa. Dosyć głęboko. Sąsiedztwo głównego nurtu. Po mojej prawej jest główny nurt. O, siedzi. No nie są tu duże rozmiary. Ale coś tam się chociaż dzieje, nie? To zawsze lepsze to niż nic. Ci kurde, spadł. No, to może być dobrze, bo tam zielska. I bardzo, <clears throat> bardzo długi. Jest, siedzi. A znowu spadł, kurwa. O, pukają tam. Tam siedzą, przy tych zielskach. Zaraz za tymi zielskami jest taki gwałtowny spadek, dosyć głęboka klatka. Tam jest nawet taka dziura wymyta. Coś tu chyba się zrobiło. Z tą gumą nie tak. No, ściągnęły mi. Zobaczcie. Wiecie co, chyba z tej strony przejdę. O. I tutaj mogę wzdłuż tej roślinności. Mówię, tam jest roślinność i jest cyk, dosyć duże takie przegłębienie. Znaczy duże jak na ten poziom wody, no nie jest nie wiadomo jakie, ale tak, jak na ten poziom wody, to jest tutaj spora dziura. Siedzi. O. A nie, nie duży. Ale no fajnie, że się w ogóle cokolwiek dzieje. O, zabawowy. Pięknie ubarwiony. Pięknie ubarwiony.
Siedzi. O, trochę może lepszy. Nie. Glut, ale kurde jaki silny. Szok normalnie, chłopaku. <clears throat> No to jedziemy. Na Wiśle jak łowię i znajdę takie miejsce, gdzie tam jakieś okonie mi biorą, to łowię tak długo, aż się brania na dłuższy czas skończą i wtedy sobie idę dalej. Już mi się nie chce czekać, aż znowu coś się zacznie. Może to błąd, może nie, no tak po prostu łowię. Ewentualnie jeszcze można pozmieniać przynęty trochę, bo one też mogą się już opatrzeć. Też to jest jeden ze sposobów. Ja spróbuję teraz założyć jeszcze większą tantę. Tutaj łowię na coś takiego. A jeszcze mogę spróbować na taką, o. Jak łowię na mniejsze przynęty, wyjeżdżają mniejsze okonki. Nie chcę brać nic większego. Czasami na te małe przynęty biorą też duże ryby. Ale jeżeli nie, to wtedy próbuję większe przynęty, sprawdzając, czy zainteresuje to jakieś większe ryby. Czy może akurat sposobem na większe ryby są większe przynęty. Jak nie, no to sobie wtedy łowię na te mniejsze. Dobra, słuchajcie, kolejna główka. Ja Wam jeszcze tylko powiem kilka informacji, bo gdzieś tam się pojawiają pytania. Temat troszeczkę gdzieś tam zszedł na dalszy plan. No co z tym kijem, o którym Wam już gdzieś tam mówiłem? Kij, który będzie dostępny w sklepach wędkarskich, który będzie dedykowany dla widzów kanału. To ma być taki kij okoniowy, w miarę uniwersalny pod takie łowienie, które tutaj pokazuję na kanale. Słuchajcie, ten kij już się robi. To jest tak zwany sample, prototyp tej wędki. Tutaj zostały wprowadzone małe zmiany wizualne. Ja już ten kij testuję, no już chyba będzie ileś miesięcy. Jeżeli chodzi o jego pracę, blank, wszystko jest gitara, drobne zmiany kosmetyczne, nadanie nazwy, nadruk tej nazwy, nadruk jeszcze tam innych takich ciekawych rzeczy. Do produkcji poszedł już taki sample końcowy, więc ja go niedługo będę miał, obłowię go, zobaczymy, czy jest wszystko na pewno w porządku, pokażę go Wam i wtedy, jeżeli, że tak powiem, będzie zatwierdzone, to temat rusza i będzie już wtedy puszczone zlecenie na taką masową produkcję, na większą ilość tych wędek. Także jeszcze chwilę cierpliwości, słuchajcie, trochę to trwa, no ale żeby to nie była jakaś lipa, żeby to nie było coś, pod czym ja nie będę chciał się podpisać, to ten czas był wymagany, żeby to obłowić, przełowić, zobaczyć, sprawdzić, żeby oddać w wasze ręce wędkę, którą z czystym sumieniem będę mógł Wam polecić. A teraz idziemy dalej łowić. Tutaj będzie parę zmian wizualnych, bo tu będą troszkę inne kolory omotek.
Tutaj takie tam nadruki, no parę takich myków. Ale generalnie wędka, którą teraz oglądacie już w tym i w poprzednich filmach, jeżeli chodzi o pracę, blank, to co widzicie pozostanie już niezmienne, bo to jak ten blank jest, to jaki to jest blank, jak on jest uzbrojony, to mi tutaj wszystko pasuje i jakby elegancko właśnie wpisuje się w moje łowienie, czy to na wodach stojących, czy to na rzekach, bo ten kij też będzie można używać oczywiście na rzeki. To nie będzie kij pod jakieś, może inaczej, to będzie kij pod takie dłubanie na małe i średnie gumki uzbrojone, czy buraszki, czy też w główki jigowe 1, 1,5, 2, tam gdzieś maksymalnie do 5 gramów. Więc takie łowienie, na przykład takie jesienne dłubanie, no taki kij trochę całoroczny pod konkretne łowienie, ale dosyć też uniwersalne i łowienie, które z reguły, o, było puknięcie, o każdej porze roku gdzieś tam się sprawdza. Oczywiście jeszcze do tematu sobie będziemy wracać, bo będę wszystko opowiadał już jak będzie ta wędka. Pokażę ją Wam, tak jak mówiłem. Zobaczcie, guma zdjęta. Też już się z tą wędką niecierpliwie. Wiem, że wielu z Was czeka, bo pytacie, wysyłacie wiadomości, ale tak jak powiedziałem, no to nie jest temat, który się robi w miesiąc, niestety. A też trochę chciałem im połowić i mieć pewność, że wszystko jest git. Dobra, tutaj też ciekawe miejsce, bo tutaj jest napływ z prądem wstecznym. Oczywiście sam ten napływ tam też obłowię, bo tam też jest ciekawie. Dobra, zobaczymy tam trochę przy zielskach. <clears throat> Na rzece, jak jest jakieś zielsko, to jest zawsze miejsce, które warto na okonie sprawdzić, moim zdaniem przynajmniej. No, może nie jest to miejsce, gdzie często spotyka się duże ryby, ale jakieś ryby się spotyka. A mówię, tutaj chodzi o to, żeby sobie w ogóle cokolwiek połowić. Fajnie jak weźmie duży, ale jak nie weźmie, to też nie będziemy narzekać. Ja nie wiem, czy ja się nie zaszedłem trochę za daleko i tej jednej główki nie pominąłem. Dobra, spróbujemy dalej. <clears throat> Na tamtej główce okonie stały dużo dalej. Niestety przy kamieniach ich nie było. Znaczy niestety, no niestety, stety. Woda jest niska, więc jest też sens szukać ich trochę dalej. O, było puknięcie, no właśnie. Ale one nie są dzisiaj zachętne, takie niemrawe. Chociaż tam były takie fajne brania, ale większość to mam takich puknięć, stuknięć. Nic.
Siedzi. Uuu, chyba lepszy. Słuchajcie. Chyba lepszy będzie. No, fajniejszy już. Ten już fajniejszy, popatrzcie. No, to już jest taki fajny. Aha. No, ten już tak. Nie jest rekordem, ale już bardzo ładny, zabawowy, tak bym to określił. Fajne branie tutaj właśnie w tej kotłującej wodzie. Czyli z takiej z pozoru bardzo trudnej. Jak się rzuci przynętą, to nie wiadomo, gdzie ją ściągnie do końca. Zobaczymy, czy jest ich tutaj więcej. Generalnie jak w takich napływach łowię, gdzie woda dosyć mocno buzuje, bo tam mamy taki prąd, główny prąd, który idzie tutaj. Tutaj ta woda trochę napływa na mnie, ona trochę kotłuje, tak dużo takich zwarek się robi. I tutaj wchodzi w cofkę. Ja sobie rzucam właśnie w te zwary tam i kij do góry. Widzę wtedy, co się dzieje. O, kiedy mi opada, plecionka się luzuje. Elegancko troszeczkę też się przesuwam. <clears throat> W sensie cały czas kontroluję kijem i opad tej przynęty i... O, było puknięcie. To co się z nią dzieje? One tutaj, kurde, stoją przy samym tym. Ale zobaczcie, słońce daje. Myślę, że jeszcze tutaj zobaczę. Siedzi. O, taki bryloczek prawie zabawowy. O, no nie za duży, ale jest.
Siedzi. Piękne branie. Zmiana gumy i całkiem fajny zabawowy okoń. Oczywiście fajny jak na wiślane warunki. Guma to penetrator od Solum. Gumy, które no, w tym roku zagościły w moim pudełku i całkiem powiem Wam, że fajnie się sprawdzają. O, zobaczcie, tak wygląda pudełko, jakbyście byli ciekawi. To jest penetrator 45, czyli 4,5 cm. Solum. Ten kolorek też mi zrobił robotę w tym roku już.
Zaletą takiego chodzenia i łowienia sobie na delikatny spinning jest również to, że możemy sobie każdą główkę, którą obławiamy, również sprawdzić i ocenić pod kątem łowienia na przykład na spławik. Rzucając od napływu tą przynętą jestem w stanie wysondować sobie głębokość tego napływu, ukształtowanie dna. Także wiem, że te główki, które dzisiaj obszedłem, bardzo fajnie nadają się na spławik, więc jutro spinning odkładam na bok i biorę przystawkę spławikową. A tymczasem dzięki, że byliście. Do następnego.